Grzegorz, Radio Starogard. Zaczepiamy panie, bo widzimy, że deseru nie ma, kawa wypita. Jak mają pani na, na imię?
Asia.
Pani Asia i?
Agnieszka.
Pani Agnieszka. Chciałbym spytać, jak przygotowują się panie do Mikołaja i do świąt. Widać, że niezbyt pospiesznie i o to w życiu chodzi, by celebrować małe przyjemności.
Tak, dokładnie, powolutku. Lista jest sporządzona i trzeba zacząć realizować. <laughs>
To proszę powiedzieć, jak wygląda ta magia świąt, bo ja muszę tutaj zbliżyć się z mikrofonem, żeby pani odpowiedziała.
Magia świąt? No my, ja bardzo tak y, staram się, żeby to co roku było podobnie, to znaczy robimy pierogi, pierniczki, krokiety, wszystko raczej robię sama z córkami i robimy to wszystko tak rodzinnie i wspólnie.
Dobrze. Jakie potem potrawy są tymi ulubionymi w pani przypadku?
Najbardziej ulubione są paszteciki, w szczególności dla mojego młodszego <laughs> syna. I, te, i to robię raz w roku, dokładnie raz w roku, tylko na Wigilię.
O. A u pani?
No i oczywiście barszcz, od lat gotuję barszcz ukraiński, do tego właśnie wtedy mamy też paszteciki i krokiety, bo dziewczyny, mam trzy córki, uwielbiają krokiety. I oczywiście pierogi. I robimy to wszystko we Wigilię, żeby było świeże i smaczne. <laughs>
Ale potem konsumujecie to z umiarem.
Tak, tak, spokojnie. Pierogi zawsze wystarczają na wszystkie dni świąt i jeszcze można je zabrać sobie. <laughs> Na przykład dziewczyny są studentkami do siebie do <laughs> mieszkania.
Jaki jest pani wymarzony prezent?
Oj, wymarzony prezent. Bardzo lubię biżuterię i zawsze czekam na takie malutkie <laughs> pudełeczko z niespodzianką.
Ale to ile lat już pani czeka, czy...
No co jakiś czas się zdarzy, nie co roku, ale co jakiś czas się zdarzy.
Mikołaju, dla tej pani błyskotki jak coś, a dla pani?
Ja uwielbiam nowe, nowe perfumy jakieś. Mam już ich sporo, ale za każdym razem się cieszę z nowego.
Okej. Mikołaj nas ogląda, proszę mi wierzyć. Okej, dobrze, to na koniec jeszcze bardzo proszę, aby złożyły panie e, życzenia na naszych kanałach.
Życzę wszystkim słuchaczom zdrowych, szczęśliwych i przede wszystkim rodzinnych świąt spędzonych w miłej, spokojnej atmosferze.
Bardzo proszę.
Tak. Przede wszystkim zdrowia, dużo radości, pięknych prezentów i żeby każdy był zadowolony i szczęśliwy w te wszystkie dni. Także wszystkiego dobrego.
A ja dołączam się do życzeń i życzę, aby każdy z naszych oglądających i słuchających miał taki uśmiech na twarzy, jak właśnie panie, z którymi zakończyłem właśnie rozmawiać. Dołączam się do życzeń, pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy Radia Starogard i użytkowników portalu Kociewie dwadzieścia cztery kropka E U. Tam ponownie się zobaczymy już wkrótce.